Już w najbliższy czwartek odbędzie się jedna z najważniejszych sesji Rady Miasta w ciągu roku. Radni będą głosować między innymi nad udzieleniem prezydentowi Puław wotum zaufania oraz absolutorium z tytułu wykonania budżetu za zeszły rok. Podczas obrad zostanie przeprowadzona dyskusja nad przygotowanym przez prezydenta raportem o stanie miasta Puławy za zeszły rok. Głos w trakcie tej debaty będą mogli zabrać także mieszkańcy, którzy odpowiednio wcześniej zgłosili taką chęć oraz zebrali wystarczającą liczbę podpisów. Sesja absolutoryjna jest okazją do podsumowania sytuacji miasta w kontekście minionych miesięcy oraz próbą postawienia diagnozy najbardziej palących problemów. W ostatnich latach prezydent Maj nie mógł liczyć na przychylność większości radnych w kwestii uzyskania wotum zaufania. W zeszłym roku nie uzyskał także absolutorium. Czy w tym roku sytuacja się zmieni, przekonamy się podczas obrad najbliższej sesji. Rozpoczną się one w najbliższy czwartek o godzinie piętnastej w sali konferencyjnej Urzędu Miasta Puławy. Będzie można je śledzić za pośrednictwem portalu e sesja kropka t v, jak również w transmisji w puławskiej telewizji kablowej.
Go G S M. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go G S M, ulica Generała Fieldorfa Nila dwa, Galeria Nowa oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.